Sports Park.
Dzisiejszy mecz zostanie rozegrany na Dignity Health Sports Park w Los Angeles. Oby był równie emocjonujący, co kręcone tu gangsterskie kino. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Los Angeles Galaxy zmierzy się ze Sportingiem Kansas City.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Co ciekawe, oba zespoły zaczynają ten mecz w jednakowym ustawieniu taktycznym.
Tak, i tu, i tu mamy do czynienia z formacją jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi. Powinno to oznaczać, że w żadnej strefie boiska nikt nie będzie miał przewagi liczebnej. Gracze środka pola będą walczyć o prymat w centrum, a skrzydłowi i boczni obrońcy toczyć pojedynki na flankach.
Thank you for attending Dignity Health Sports Park. Enjoy the match.
Rusza więc pierwsza połowa. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Ale piłka trafia jednak do obrony.
Fans, a reminder, this stadium is a family-friendly environment.
Nic z tego nie będzie.
Please refrain from any abusive language or behavior that may be offensive to others around you. Thank you for your cooperation.
Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać.
I centra. Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
Świetne było tutaj dośrodkowanie, które umożliwiło zdobycie tego gola. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
Goal for Sporting Kansas City, number seven, Johnny Russell.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Zmiana kierunku. Teraz środkiem. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. I to tyle z tej akcji. Walter. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. I dobrze teraz bramkarz. Pewnie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą. Walter. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Delgado. Nie udało się utrzymać przy piłce. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
I ruszyła pierwsza połowa. I centra. Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka! Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Tak się powinno stopować ataki rywala. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Delgado. Riqui Puig. Szansa! Będzie remis! Bardzo dobrze teraz to broni. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Czy będzie z tego wyrównanie? Tak to powinno się robić w obronie. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Uwaga, to jest setka! Broni, dobrze.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Czy zdoła to wykorzystać? Uwaga, wciąż może być gol. I zaczynamy zza linii bocznej. Strzał teraz. Brawo! Fenomenalna interwencja.
Substitution for L A Galaxy.
Czas dokonać roszad w składzie.
Coming the bench.
Zaraz dojdzie do zmiany.
Number eight, Marco Delgado. To be replaced by number seven, Diego Fagundez.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Udaremnił tę szansę. Świetnie się tutaj zachował. No, może teraz. Ostatnia już chyba szansa na wyrównanie w tym meczu. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Może zabić ten mecz! Minimalnie, obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą trzech punktów.
Drużyna i jej kibice muszą się pogodzić z dzisiejszą przegraną, bo cóż innego im pozostaje. Wynik orbitował wokół remisu, a ostatecznie wylądował na stacji porażka. Cóż, tak bywa.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego C V.
Przed meczem na pewno zwrócono na niego szczególną uwagę, ale nie udało się go upilnować i dał swojej drużynie prowadzenie. Myślę, że postawą w tym spotkaniu pokazał, że to od niego należy zaczynać ustalanie składu.
I ruszyła pierwsza połowa. I centra. Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka! Bardzo dobrze teraz to broni. Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał było.